Jako dziecko zawsze byłam odważna, udawałam, że umiem pływać, <laughs> a w końcu się nauczyłam. To było na bugli. Jeżeli pływam, to tylko dla siebie, no ale jak na zawodach sędziowie mnie widzą, to zawsze zachwalają mój styl. I ja zawdzięczam ten styl rzeczywiście moim pierwszym zainteresowanym moją osobą. No ale ta przygoda niedługo trwała, dlatego że ja na nerki zachorowałam i oczywiście rodzice nie zezwolili na dalsze pływanie. Wystąpiłam nawet na jakichś zawodach tu śląskich i potem zaczęło się normalne życie. Mając 18 lat, jak mnie widzieli gdzieś tam na basenach, no to mnie powołano na zgrupowanie. No pojechałam na zawody Mistrzostwa Polski Skoków z wieży i z trampoliny. Przy rozgrzewce skręciła mi się noga. I od razu do szpitala na ulicę Oczki pogotowiem. No i tam przeleżałam trochę. No i figa, nic się nie, no po prostu nie uczestniczyłam w tych zawodach. I już nigdy nie wróciłam do tego sportu. I mało kiedy wchodziłam do wody. Mogę powiedzieć, że to była chyba 50-letnia przerwa. Zakład pracy męża wynajął na Kostuchnie basen. No i ja zaczęłam chodzić na te, po prostu popływać sobie. I tam była ta koleżanka, która też dobrze pływała, pani Śmiglewska. Ona mnie jeszcze dopingowała, mówi, to chodźmy, idziemy razem. No i tak pojechałyśmy na pierwsze Mistrzostwa Polski do Poznania. I stamtąd wróciłam od razu z 5 złotymi medalami, bo się okazało, że ja nie mam w swoim wieku 75, już nie miałam poważnej konkurencji. Owszem, tam jakieś były medale brązowe, ale przede wszystkim złote. No i tak się zaczęło, co chwilę jakieś puchary, tam no wszędzie mnie zabierano. No i jakoś wytrwałam. Zresztą mężowi się to podobało, bo ciągle wracam, <laughs> prawda, z medalami. Rodzina też była uśmiechnięta, jak wracałam. I tak się toczyło, rok za rokiem. Czytałam, że są Mistrzostwa Świata. No i taką trójką z Wybraliśmy się z kolegą, jeszcze z pani Nicpoń. Nigdy nie liczyłam, że ja stamtąd wrócę z wicemistrzem świata na 800 stylem dowolnym. Potem miałam jeszcze inne medale, 7. miejsce, 5. miejsce, bo na Mistrzostwach Świata są aż gdzieś, jest 10 medali, rozdaje się 10 medali. No oczywiście najbardziej jestem dumna z tego, ale ja mówię, to była absolutnie niespodzianka. Jeszcze przed zapaleniem płuc to robiłam zawsze 1000, 1500, tak jak skoczę, to tylko pływam. No i po 1000, 1500 wychodzę. Natomiast teraz no, mam nadzieję, że no może do 800 wrócę, bo jednak mam bardzo zachwiany oddech w wodzie. A kraul wymaga specyficznego oddychania. To trzeba mieć dobre płuca. Przede wszystkim bez względu na wiek. Bez względu na wiek należy być aktywnym fizycznie, bo jeżeli się nie będzie siedziało w domu, nie ruszało, to naprawdę to człowiek się zasiedzi, a w końcu zależy, <laughs> bo będzie tylko leżał i czekał na koniec, na końcówkę swoją. Nie należy się poddawać, prawda? I nigdy nie jest za późno, bo proszę mi wierzyć, że człowiek nie ma starości, bo przy starości można się zawsze jeszcze to odmłodzić właśnie przez ćwiczenia. Przede wszystkim ćwiczenie to jest podstawa. Jeżeli ktoś nie ćwiczy, to sztywnieje. I namawiam gorąco, a pływanie jest szczególnym sportem, bo nie wymaga wysiłku. Rozluźnia. Człowiek wraca do domu jakiś taki, nieraz wydaje mi się, jestem taka zmęczona, a chyba nie pójdę. Jak wracam z basenu, wracam inną osobą, zapomniałam o tym, że się gorzej czułam. Także naprawdę polecam.